Jako że wczoraj miałem urodziny, to postanowiłem sobie zrobić taki trochę wyjazd i jak widzicie, właśnie z niego wracam, już jest wszystko, bo no oni mi nie zrobili nic ciekawego, więc ja postanowiłem, że sobie wyjadę, więc od wtorku mi nie było, co mogliście też widzieć po filmikach na kanale, ale witamy was, wracam do domu właśnie, więc zobaczmy, jak to wszystko u nich tutaj wygląda. Ej, wcale nie ma takiego syfu, podejrzewałem, że tutaj będą jakieś imprezy robione i tak dalej, ale nic takiego nie ma, więc no... Miko, siema, o, o jest i słodziak! Jak go nazwałeś w końcu?
Nie, patrz na niego. Jeszcze nie wiem. Hehe.
Jeszcze nie wiesz? No to ty tyle...
No bo wiesz, to było inne sprawy.
Tak ty do niego mówisz, ej ty żółwiu? Czy co?
Cześć, tato!
Ej, ty żółwiu.
Cześć.
Byliśmy zajęci, jak ciebie nie było.
Właśnie, musieliśmy pracować ciężko.
I
Aha.
no.
Ciężko.
Sprzątaliśmy cały dom.
Tak.
Codziennie.
Tak, codziennie.
Codziennie
Dlaczego?
Codziennie.
każdy zakątek tutaj.
No.
Wy ty No ale jakby mogliście przynajmniej zająć się także takimi ważnymi rzeczami, jak wymyślić imię dla niego, a nie tutaj same.
Mhm. Ale
Tato i...
Ale mieliśmy ważne, ważne.
były ważniejsze sprawy?
<clears throat> A wiecie, co wczoraj był za dzień?
Nie wiem.
No, 23 lipiec.
Wczoraj.
A wczoraj? To pewnie jakiś...
Czwartek.
Czwartek? Czwartek, czwartek.
Czwartek, czwartek.
Środa była wczoraj.
Jak środa?
A, no tak.
Nie, czwartek był!
Czwartek!
Faktycznie, czwartek.
Czwartek.
Faktycznie.
A, nie piąte? A, nie piąte.
Tak, to był po prostu zwykły czwartek, co nie?
No właśnie, no
No,
No,
tak, a co się stało?
czwartek był.
właśnie tak, więc... No nic, niech będzie, że był zwykły czwartek, standardowo. Nie no, ale...
Ale... Ok.
Nic, nic niech będzie. Dobra, nie no, mi teraz jest mega smutno i idę sobie pogadać z... Nie, no dobra, urodziny wczoraj miałem!
A!
A tato, to wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego najlepszego!
Co, po co mi coś takiego?
Masz awokado.
Chcesz to? Karma dla żółwia, proszę.
To moja zabawka.
Karma dla żółwia.
Super, karma dla żółwia. Jedz sobie, żółwik.
O, ale on nie jest głodny teraz.
Ja, ale całe szczęście, że sam sobie zrobiłem prezent, bo gdyby nie to, to wy to nie wiem.
Tato, to zaśpiewajmy tacie.
Dobra.
Nie, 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 proszę, nie
Gofi, robisz koncert.
Uwaga.
możecie...
Gofi.
Tato, bo my sprzątaliśmy ciężko,
Tak,
Aha.
dlatego nie
ciężko.
No.
mogliśmy. Twój pokój sprzątaliśmy.
Aha. No i super, super, mega fajnie, naprawdę. Dobrze, że sam sobie zrobiłem prezent tym wyjazdem i kolejne jeszcze kilka prezentów, które mam zaplanowanych, wiecie? Bo tak to bym nic nie dostał od was, super jesteście.
Nie no, dostałbyś karmę dla żółwia.
Nie, bo my wiedzieliśmy, że sam sobie
Aha.
Miłość, miłość dostałeś, tato,
zrobisz prezent i
No właśnie, miłość.
miłość od nas.
Aha,
wiedzieliśmy.
I posprzątany dom.
fuj, dobra, nie no.
Właśnie.
Nie no, ale słuchajcie, ja sobie postanowiłem, że zrobię sobie prezent, tylko musimy zejść do garażu, bo ja wam...
Ale co?
Ja zobaczę, musimy zobaczyć, czy to faktycznie dotarło i tak dalej.
A co z panem żółwiem?
Ktoś pojechał do domu tutaj?
Nie wiem, co się dzieje.
Wytyfy, mega dziwne, ale dobra, w takim razie pojedźmy sobie może, o, czarnym samochodem.
A co z moim żółwiem?
Zostaw go na przykład tutaj.
No ale no jak to?
Jak to
Ej, jak zakierować?
Ja chcę do przodu, no ale...
Nie wiem, może nas będzie zamijechał.
Dobra.
Ej, no dobra, zostaw, on tutaj tak będzie tam stał? Ej, stoi tam faktycznie, wytyfy, ej, ty jak ty go
Tak, spokojnie, spokojnie.
Wytresowany, wytresowaliśmy
wystresowałeś go już.
Wytresowany, no jak?
go.
Dobra, ale bardzo ważna rzecz, musimy właśnie tam pojechać.
Ale gdzie?
Witamy dom, który już nie istnieje. Oj, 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 zapomniałem, że ustuningowałem ten samochód i on teraz jedzie strasznie szybko.
Co się dzieje?
To jest...
Ty chyba coś wypiłeś.
Jeździ jak mój.
Nie, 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 ja nigdy nie, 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 nie.
A, tak, no tak. I kola było? A czego mnie nie zaprosiłeś?
Tata, co robiłeś, jak cię nie było?
Spokojnie, spokojnie, No byłem na wyjeździe, tak?
Czego nas nie zaprosiłeś?
Dobra, bo nie, ja chciałem od was odpocząć właśnie na urodziny,
A, super.
A.
więc pojechałem sobie i co was to obchodzi gdzie?
A, no tak, dokładnie.
No, dokładnie, więc najwyżej kiedyś wam pokażę zdjęcia, ale dobra,
Okej.
Lody, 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 lody!
muszę... O, i to tutaj chyba.
Gdzie?
Nie, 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 nie jedziemy na lody. Takiego prezentu bym nie chciał.
A dlaczego tu nie ma drogi dalej?
No bo ciągle kradną te drogi, no musimy... Nie no, naprawdę się zdenerwuję i kiedyś faktycznie sprawdzimy.
A co tutaj to jest? Co to jest?
Witamy na lotnisku.
To jest lotnisko?
I... Tak, bo ja pewnie znowu lecę na ten, co nie?
No nie, no to...
Dobra, ale
Co?
Bez sensu.
nie ma co gadać, tylko słuchajcie, właśnie...
Jakieś puste to lotnisko.
Zamknijcie, ale dobra, już tak wszyscy widzicie. To jest właśnie to, co sobie kupiłem.
Co to?
Mogę się przyjechać?
Samolot? Ja chcę pierwszy.
Kupiłeś?
No tak, mam sam...
Dobra, jak to się lecę? Jak się leci?
Zejdź, wyjdź z niego!
A, dobra, no dobra. Trochę śmigło nakręciłem.
Widzisz? Jak ty go nakręciłeś?
Nie wiem.
Jak on nie ma paliwa, jak ty...
Ale...
Wykorzystałeś resztki paliwa! Nakręcenie śmigłem?
Tato, ty w domu
Wytyfy!
To...
zostajesz.
No, zostajesz w domu. Woo, ale super!
O tak! Ale super!
Dobra, ale na szczęście są tutaj zbiorniki paliwa. Spokojnie, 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 damy...
Ale lewitujące trochę. Jakaś magia.
Czemu one mają wszystkie 0%?
Ale...
I czemu one latają?
Czemu one lewitują?
Czy oni wszędzie muszą kraść ten... Ja nie wierzę, dobra, nie.
Ja nie wierzę w to.
Przeznaczenie, musisz zostać z nami.
Musimy wyjechać na stacji. Ale czemu jakby wykorzystałeś resztki paliwa na kręcenie śmigłem, no?
Ale to nie moja wina! To nie moja wina.
No wytyfy.
Ale...
Dobra, dawajcie, wsiadacie czy nie?
Ale po co? Ja chcę pierwszy.
Ja chcę za
Nie, no.
Dobra, no i udało się.
Ale super.
Dobra. Nie no, ale to jest serio masakra. Nie to, że takie rzeczy się dzieją w mieście.
Ale to nie ja. To Koti.
Ktoś kradnie w ogóle asfalt. To jest tak rzecz.
Lody, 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 lody.
Ja nie idziemy na żadne lody.
Może to szok.
Najwyżej zaraz może pójdziemy na lody, ale spokojnie, spokojnie.
Dobra, ale super.
Ale jakby najwyżej polecimy na lody samolotem. Chociaż to jest jednoosobowy samolot.
Ale tam... Zmieścimy się tam?
Nie, to jest jednoosobowy, bo tylko ja będę mógł nim latać.
A, no, fajnie.
Ale dobra, musimy polecieć szybko na stację benzynową.
A kupisz mi latający dywan?
Możesz... Muszę się skupić na drodze, a ty zaraz jak do mnie gadasz, to ja...
A, dobra, no super.
Oj, o właśnie i widzisz, prawie bym mnie zahamował na rondzie. A ja...
Tato, jak bokiem jedziesz.
Jak to dobrze wszystko jadę. Spokojnie. Oj, czekaj, na rondzie
Oj,
<laughs>
tak się nie
oj.
Dobrze.
powinno robić. Dobra, i na chillu, migacz w lewo.
Dobrze jedziesz, tato.
Okej, dzięki, dzięki, dzięki.
Migacz w lewo.
I jesteśmy. Dobra, w takim
O, dzień
A tutaj nie
razie...
dobry.
można było.
A tu nie można.
Dobra. Tylko my nie potrzebujemy tankować tego, tylko potrzebujemy...
Mogę stankować auto?
Dobra, Goti kup, ja pilnuję.
Zatankuję. Jak się tankuje?
Daj, tato.
Dobra, ja spokojnie zatankuję. Zabierz spokojnie jakiś ten. Ja zatankuję.
Jak się tutaj tankuje?
Jak się tankuje auto?
No już jest zatankowany na maksa. Dobra, spokojnie, spokojnie, spokojnie.
A.
Ja zapłacę tutaj za w takim razie.
A mogę misia, mogę misia, mogę misia?
Ile tam kosztowało Goti to wszystko?
$100.
100 dolarów? Dobra, to ja
100 dolarów
A jakaś droga jest w ogóle
zapłacę w takim razie.
poproszę.
ta stacja, normalnie po 50 jest. Ej, tato, kupmy jeszcze tą butlę z gazem.
Wytyfy. Właśnie wrzuciłem, dobra.
Mogę tego misia? Mogę misia?
Nie, nic, żadnego gaza nie, żadnego gazu nie kupujmy, dobra.
Ale chcę misia.
Możemy w końcu nacieszyć się moim prezentem urodzinowym, co, a nie...
A, no tak.
100 lat.
Przodu!
No, super.
100 lat.
Najlepszego!
Wytyfy.
A, no nieważne.
Okej, dobra. No i to wszystko przez Maję, bo usiadła z przodu i mi zasłania wszystko Maja.
No to Maja wszystko. Widzisz? Maja, weź wyjdź.
No ale nie, dobra, zostawmy Maję, bo przynajmniej
Nie.
A.
jej piosenka milion wyświetleń wbiła.
O
Ha?
A widzicie, a wy co?
kurczę.
No dokładnie.
Jakie macie osiągnięcia, co?
W życiu.
50 tysięcy pod moją szesnastką.
A?
<laughs>
No i co, widzisz, mała oj, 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 oj,
Lody, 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 lody,
O, tato, jak
oj.
lody, lody,
ty...
No to znowu przez zasłanianie.
lody, lody, lody. Lody, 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 lody.
Co się stało?
Lody. Ale...
O, może pójdziemy jednak.
Nie, dobra, dobra, głosowanie. Kto jest za lodami?
Ja chcę, ja chcę.
Idziemy na lody!
Ja.
Na lody!
Lody.
O matko, dobra, zostańmy tutaj na środku ulicy. Dobra,
O,
Dobra, no, ale to trochę nielegalne chyba.
uważajcie, żeby nikt czasami nie ten... Możecie wyjść z niego? Matko, okej, dawajcie.
co się stało?
Goti, dawaj tutaj, wchodź z nami na lody.
A czemu to się... Co to jest?
Co tu się wydarzyło w ogóle? To jakieś włamanie chyba było. Czy tutaj...
Lody!
Wytyfy?
Czemu tu już
Lody, lody, lody.
Nie ma okien.
szyby nie ma?
Włamanie jakieś było.
Lody.
No nie no.
A ty... To.
Ale nikt tutaj nie pracuje już chyba.
Popatrz.
Dobra, nic nie ma z lodów, ale spokojnie, można tutaj.
Ale fajna świnka, mogę ją? Mogę ją?
Trzymaj Maja to.
Właśnie patrz.
A co?
O.
A ja?
No, tutaj na górze są lody.
Ja chcę czekoladowe.
Świnka, świnka.
Ja chcę...
Dobra, ja im wrzucę tutaj. Nie wiem, czy to jest otwarte, czy nie, ale spokojnie.
Ale ja chcę...
Dajemy tutaj $300, proszę bardzo.
Ja chcę ten.
Dziękujemy bardzo.
Nie dostałem.
Trochę chyba przesadzamy z pieniędzmi. Trochę z widzowie nam za dużo. Który chcesz?
Daj mi ten, to tu.
Ten?
Kolorowy ten taki.
Ten?
O, super jesteś, dziękuję.
Tato, tato, ja chcę ten.
Ten trzymaj go, Ti. Nie masz wyboru. Dobra, w takim razie idźmy sobie szybko.
Ha, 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 ha.
No, mogę już...
Nie, wiśniowy.
Ja chcę już przelecieć się pierwszy raz samolotem, a nie, że wy coś...
No ale no to masz jakieś prawo jazdy czy coś tam?
Oczywiście, że mam. Ja wszystkie mam.
A jak kiedy robiłeś? Ja chcę kupić lodu.
Dobra,
Nie!
No nie, no znowu jest...
No i co wy robicie? Dobra, nie kłóćcie się o miejsce tutaj.
Goti zawsze jest w tym samym miejscu.
Dobra, spokojnie, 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 spokojnie. Okej, dobra.
No nie tak szybko.
I wylądowaliśmy. Dobra, znaczy nie wylądowaliśmy, tylko jesteśmy na miejscu, to jest najważniejsze.
Wylądowaliśmy.
Goti, daj mi TT, daj mi...
Ale super.
O, daj mi to. No.
Co za to ci dać? Prezent?
No dać mi do...
Paliwo.
Nie no, kupiłeś przecież na pojemniki na ten.
No czekaj, tato, czekaj, czekaj, bo muszę w mojej kieszonce, czekaj, masz, tato, masz, a jedno tylko?
No wytyfy, no. Jak ty to tam mieścisz? Nie no, to miałeś dwa kupić.
To, no to, no do...
Dobra, starczy nam może jedno, najwyżej będzie, nie wiem, co się wydarzy. Dobra, ale spokojnie, gdzie on ma teraz tylko do tankowania dziurę?
Ale ja nawet nie wiem, o co chodzi z tym samolotem.
Najwyżej spadniemy.
Dobra, jak spadniemy, jak to jest jednoosobowe, Goti?
Ja też chcę.
Ty ciągle...
Mogę usiąść na skrzydle?
Ja będę na skrzydle, na
Nie, nie
Na śmi...
skrzydle.
O, tak!
Nie, spokojnie, no, możecie się upanować. No ja tutaj...
Nie, ale ja mogę usiąść, mogę usiąść?
Możemy jeść lody w samolocie?
Siadam!
Jakby zobaczymy, odejdź, zejdź stąd, Miko.
O, ale ja chcę polatać.
Spróbujcie, czy można usiąść na tym, czy nie można na skrzydle usiąść.
Nie, nie mogę.
Nie można?
Nie można.
Dobra, trudno, w takim razie do zobaczenia.
No halo, no
Nie!
Widzimy się w domu.
co to ma być?
Goti, możesz chwilowo prowadzić.
Dobra, jedę prowadzić autem.
Tylko...
Ja prowadzę, ja prowadzę,
Nie, tylko Goti może, jemu pozwalam.
Ja prowadzę.
Ej, ja...
ja.
Dobra, Goti, uważaj! Oj, prawie ci uderzyłem w głowę, albo chyba, że ci uderzyłem w głowę. Mniejsza, ja będę się z nimi widział za chwilę, więc zobaczymy, kto w takim razie szybciej dotrze. Chociaż widzę, że ten samolot wcale nie jest taki szybki, jak się spodziewałem. Ale ej, a jakie tutaj są ciekawe rzeczy gdzieś na... Co to jest? Czy to szkoła Brawl Stars? Matko, czy ja w końcu mogę zobaczyć dom tak wysoka? Może muszę podlecieć wyżej trochę. Zaraz zobaczymy. O, zobaczę, czy oni jadą ulicą, czy nie.
Gdzie oni są? Właśnie nie widzę w ogóle ich samochodu. Ale widzę powoli nasz dom. Jest tutaj, dobra, ej, gitara, strasznie szybko się tutaj dostarłem. Tylko teraz, żeby nie wysiąść z samolotu w trakcie lotu. Okej, dobra. I uwaga, oj, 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 nie tak, dobra. Okej, i bezpiecznie wjeżdżam w takim razie tutaj, oj. Dobra, już trudno. Nie, nic się nie stało tutaj ze skrzydłem. Dobra. I uwaga. Okej, dobra, jest gites. Ja wysiadam i czekam w takim razie za nimi. Nie wiem, co oni tak się gramolą strasznie. Ale nie no, widzicie, czasami trzeba sobie samemu prezenty kupować, bo to jest jakaś masakra, widzicie? Nic nie kupili w ogóle. I teraz będę musiał pewnie za nimi czekać, bo totalnie długo pewnie będą jechać. Więc widzimy się w takim razie, jak już będę widział, bo no nie wiem, chyba najwyżej zobaczę, czy oni faktycznie nic nie zepsuli w tym domu w trakcie nieobecności mojej. I może, ej, może go jakoś... Jak ja mam go spowodować, żeby on za mną szedł? Dobra, trudno, żółwie, zostań tutaj jeszcze. Ja sprawdzę, czy czasami oni nic nie zniszczyli w chacie, bo to jest serio podejrzane, że oni tak czysto na 4 dni mi nie było w chacie i oni od razu jakby wiecie. Tak się wydaje, że za czysto to jest. Tam się ciągle pali, super. Nawet tego nie posprzątali. Jak już sprzątali tak dużo, to mogli tam to posprzątać. Dobra, pokój Mika. Czego oni te tardisy wszędzie? Może oni jakoś w czasie się cofnęli czy coś? Zobaczmy dalej, zobaczmy dalej. Pokój Mai, pokój Mai. Zobaczmy, czy tutaj czasami... Nie no, to wygląda wszystko... Oprócz tego, że jest dziura w dachu. O nie, co się wydarzyło tutaj? Halo, okej, dobra, jestem. I tu?
Tato, co robisz?
Nie no, nic na dachu. Co jak ty, już jesteście tutaj?
Dałeś Katiemu prowadzić, on nie
Witam.
No ale ja dobrze prowadzę, no!
potrafi.
No ale ja go
Nie!
Ale nie
Ja bym lepiej
uczyłem ostatnio przecież.
doprowadziłem do celu, doprowadziłem
prowadziła.
Dobra, nie ma co.
do celu.
Dzięki super za życzenia, jesteście genialni, naprawdę.
Super.
Wszystkiego najlepszego.
Spoko.
Wszystkiego najlepszego.
No, trzymajcie się.
Wszystkiego najlepszego.
No mam nadzieję, że wy widzowie chociaż mi złożycie ładnie, ja wam przypnę serduszka, a wy trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku i mam nadzieję, że mi lepszy prezent
Zdrowia.
Żółwik był, żółwik był.
zrobicie niż to. Więc zostawcie subskrypcję w ramach prezentu, no i trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!
Alola.
Ela.
Elo.